Cześć, zaczynamy z otwierania skrzynek. To wylecamy Xbox Simulator. Jak to się nazwać? Hmm. Hmm. Przepraszam, że mam taki głos, ja nagrywam po szóstej rano. Nazywamy się może R. P. Mhm. I mamy coś takie mamy. Jakie mamy pucharki mamy? To, to, to. Tutaj sklepy mamy. Tutaj nie ma, w tym boksie nie można skina brać. Mam takie. A wiecie, jak się otworzy tą skrzynkę, to Shelly wylatuje. Ja nie wiem, o co chodzi w tym. Ale zbierzemy sobie skrzyneczki. Zbieramy. Ale i chyba nie będę otwierał. Mhm. Na końcu obejrzę. Odbiorę ją. A zapomniałem. Tylko teraz mnie znam, ze mną nie ma królka, król Ogórka i Szymon i Suzy i C Suzy. To są w swoim domu.
Zostawiajcie subskrypcje, komentarze i łapeczki w górę. Jedna łapeczka to jest zdrowie dla Kajtka, jedna łapeczka jest dla e, szczęśliwa Suzy. I trzecia łapeczka to jest, albo odwrotnie, jak będziecie chcieli. Odwrotnie. Jedna łapka to szczęśliwa była Ferdka. A nie wiem, co ja mam z tym przegranym. Ja zbiorę skrzynki. Już was wróciłem. Zdobyłem dwie big boxy, pięćdziesiąt jeden skrzynek. Tutaj w alei mam pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, no pięćdziesiąt cztery razem skrzynki. Najpierw otworzymy te z alei pucharów, odbierzemy rzeczy. Plus dwanaście punktów do Shelly. W kolejnym boksie jest plus siedemnaście monet, plus dziesięć do Shelly. Bez przedłużania to by... O, widzicie? Trafiłem teraz Rico. To też mogę odebrać. pięćdziesiąt trzy już mamy, jak widzicie. Futbola też mogę wam odebrać. I to też. Chodzi o postacie. Pier-, pier-, pierwszego Big Boxa leci Re-, pieniądze razy trzydzieści jeden, plus czterdzieści do i plus dwadzieścia jeden mocy do Rico. Razy czterdzieści monet, plus czterdzieści cztery punkty do Shelly, plus dwadzieścia siedem procent do Rico.
Jak ktoś wpadnie, to do was wrócę. Cześć. Już po chwili, nie wiem w której skrzynce, trafiłem Nani. Widzicie? Nani. Brawo. Z czterdziestej dziewiątej, widzicie? Ech, no to za niedługo wracam do was. Jak coś trafię, to do was odezwę się. Nie wiem, w której naprawdę jest druga skrzynka, nie patrzę, bo ja tak szybko otwieram. I Jackie leciała. Druga Super Rare Brawler. To widzicie? To jest ze skrzynki była trzydzieści trzy. Do odezwę się. Kolejny jest Poco. Ze skrzyneczki dwudziestej dziewiątej. To co, Brawler teraz wleci z trzynastej? Zobaczymy. Widzicie? Powiedziałem, że z trzynastej i wleciało. W to rozumiecie? Ja nie mogę. Karl. Trzecia Super Rare Brawler. To widzę się za chwilę z wami. Teraz mam dziewiąty. Jak widzieliście, po was nie zatrzymałem. Wyleciały. Już mam jakie mówię postacie. Wyleciał Liko, Nani, Jackie, Poco i Carl. Jeszcze tworzymy z tej alei pucharów Nitę. Colta. Zostawiajcie na pewno łapeczki w górę, komentarze i subskrypcje. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia!